Siemanko, tutaj Littlespy, a tutaj mój nowy komputer. Także dzisiaj budujemy komputerek. Wartość tego, co widzicie na ekranie, to jest jakieś ponad pięć tysięcy, ale to nie jest finalny build. Tej karty z Zotaca nie będzie, ona jest na sell wystawiona. Nie ma tutaj jeszcze mojego chłodzenia wodnego w aktualnym momencie. Także jak reszta rzeczy mi przyjdzie, jak to się sprzeda, to zrobię kolejny odcinek, gdzie dopiero pokażę wydajność i jak to wszystko chodzi. A na razie tylko króciutki filmik z montażu. Zapraszam do oglądania. Także tak, mamy tutaj płytę z założonym już stokowym intelowskim chłodzeniem. To widzieliście jeszcze na moim kanale. Było to testowane na tak zwanego pająka, także wszystko tutaj jest sprawne. Sflaszowałem najnowszy BIOS. Także tutaj nie ma o czym rozmawiać. Ramy, recenzja albo już była, albo już będzie na moim kanale. Albo już była, albo jeszcze jej nie było, ale zaraz będzie. Od nich zaczynamy. Dwie kości po szesnaście giga, trzy tysiące sześćset megaherców C L osiemnaście. Ktoś się mnie spyta, dlaczego aż trzydzieści dwa giga? Odpowiedź jest prosta. szesnaście crashowało mi DaVinci Resolve'a. Także trzydzieści dwa. Odnosząc się do instrukcji producenta, wsadzamy w odpowiednie sloty naszą pamięć. E, tutaj akurat są to te dwa szare. No, także mamy tutaj już wsadzone ramy. Teraz bierzemy sobie naszego case'a. Ja tutaj już go przygotowałem, przełożyłem wentylator stąd do przodu. Też w ogóle się zdenerwowałem, bo ani mi jeszcze statyw nowy nie przyjechał do kamery, ani mi nie przyjechało jeszcze chłodzenie wodne, bo tutaj będzie chłodzenie wodne. Wiem, że overkill, ale to było kupione na takiej okazji, że to... No, jak praktycznie wszystko w tym komputerze. Ehm... Także bierzemy naszą tutaj płytę główną, zobaczmy, jak są standoffy zamontowane, czy są zamontowane dobrze. Powinno być ich dziewięć, jest ich dziewięć. No płasko. Po klasycznemu, tam coś spadło, no ale to nic ważnego.
Przykręcona na dziewięć. Wszystko pięknie. Teraz zabierzemy się za wsadzenie dysków. Nie będziemy ich oczywiście jeszcze podpinać, ale je wsadzimy. Także mamy tutaj już nasz zasilacz. Nie jest to żadne cudo techniki i nigdy nie było, ale no to, to miałem. Było w moim starym pececie, nie mam co zmieniać na nic innego. Teraz tak, pytanie, czy to jest jakakolwiek ta... Nie, no to wsadzamy tą stroną. Wsadziłbym tą tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie pokazywać naklejki do okienka. Ale nie ma co tutaj gorącego powietrza wsadzać, dawać do naszego zasilacza od nowości. Problem jest teraz taki, że mi obudowa lampę oświetlającą zasłania i o ile ja to widzę, to wy możecie tego nie widzieć. Dobra, przygotowałem się tutaj już tam pod montaż kart graficznych, wyciągnąłem kabelki.
Dobra, także na szybko tutaj mamy to wpięte. Komputer się rozświetlił, mamy piknięcie. Także jak widać, komputerek złożony. Tak jak mówiłem, A I O jeszcze nie przyszło. Jak przyjdzie, dogramy drugą część. Wleci kolejny odcineczek na kanał yy, z recenzji tego A I O. No i ogólnie z testów wydajności i tak dalej, i tak dalej. Tej drugiej karty już pewnie nie będzie, zobaczymy, jak szybko się sprzeda. Także ja byłem Littlespy, żegnam was, no i siema.